Siema, siema, witam na nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Następnie chciałbym przypomnieć o tym, że się wygrają się prawie 4100 zł, wpłacając moim kodem minimum 24 zł, a czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie naprawdę potężne itemki, bo macie tutaj chociażby rękawiczki za 1100 zł, macie Bayonetta Night za również 1100 zł, macie też dodatkowo kostkę na wajkę za niecałe 600 zł, macie też piękne rękawiczki Broken Pike za 550 zł, no i jeszcze oprócz tego macie trzy skinki, czyli AWP Contender Bridge, USP Kill Confirm, no i Gloczek Gold 2, więc naprawdę śliczne skinki, wszystkie są śliczne, no poza tą nawajką, no ale kosa to kosa, tak. Jak wam się nie podoba, to oczywiście możecie skiny wymienić na skin changerze, jak ją wygracie, więc jest to fajna sprawa, bo 4100 zł jest dla was, za to, że wpłacacie z moim kodem, czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, jak kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik GRABIDAL18, daje wam 20% więcej do wpłaty oraz 4 zł bonusu powitalnego na sam start, z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 20% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie ponad 4000 w konkursach, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać. Nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu użyjcie, bo mnie to wspiera, więc z góry dziękuję. No i dzięki temu mogę wam rozdawać skinki, więc myślę, że naprawdę warto i jest to fajne i dla mnie, i dla was, więc czemu by nie? A jeśli gracie, no to zgarniacie sobie nagrody za levele, za każdy level, który wbijacie, macie kaskę. Czyli na przykład załóżmy taką sytuację. Masz 86 level, grasz bitwę za 500 zł, no jest to spora kwota, przegrywasz, jesteś zdenerwowany tak bardzo, że no, mówisz sobie, zaraz coś rozwalę. Ale wtedy wchodzisz w nagrody za levele, bo wbiłeś 87 level i odbierasz 1100 zł na odbite. No i to jest piękna sprawa, no i to jest piękna sprawa, ale levelami wam się też odblokują codzienne skrzyneczki, co 24 godziny każdą z tych skrzynek możesz sobie otworzyć. Jak na przykład masz setny level, no to masz 10 skrzynek codziennie. Ja mam 120 najwyższy level na stronie, to mam 13 skrzynek, także otwórzmy sobie te trzy najdroższe, znaczy najlepsze, najdroższe one nie mają kwoty, ale no za najwyższe levele. I zobaczmy, no tutaj najgorszy item z tej skrzynki, emeczka, ale to i tak jest 330 zł. Tutaj sobie zobaczmy, co będzie, jak nie będzie to Good Knife, to jest super, no ale będzie to Good Knife, ale chociaż Marble Fade, a nie ten tańszy lore, także spoko. No i skrzynka za najwyższy level na stronie. Fajnie jakby coś tutaj dała. Już myślałem, że White Lotus, ale jest koszek za 2000 zł, więc naprawdę przyjemnie. Poza tym mamy oczywiście nowy evencik na stronie w rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymacie skinka za pierwsze miejsce. Jest piękny Butterfly, bo prawie 14 tysięcy kosztuje Butterfly Tiger Tooth. Poza nim macie tutaj chociażby Emeralda, macie też jakiegoś Fade'a, no jakieś szkieletony, no macie tu ogromną ilość kosek, za ostatnie miejsce nawet jest koska, więc warto sobie snajpić, bo tutaj macie 48 zł, a tutaj 1554, więc no warto, warto, warto sobie tutaj usnajpić. To sobie możemy strzelić skinka, pyk, epic i zobaczmy, co nam poleci. Leci nam SG za 107 zł, więc naprawdę przyjemnie. I mamy marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie, także kupmy sobie takiego szkieletona, bo czemu by nie. I otwórzmy sobie arkanę, pyk. I co nam poleci?
No z Arkany nam leci niestety kałaszek. Myślałem, że Shadow Daggersy. Sprzedajemy sobie tutaj naszego szkieletona 5400 za free z diamentów. Diamenty też się wbijają po prostu za to, że gracie tak jak levele i skrzynki, więc spoko. Jest to naprawdę przyjemne. Robimy sobie 10 skrzynek takich, 10 takich i 2 na 2. I pójdziemy w anty. I pójdziemy w anty. Po 10 skrzynek, dwóch najdroższych z eventu. No ten evencik jest naprawdę świetny, przynajmniej dla mnie. Możecie napisać, co sądzicie, bo mi naprawdę te skrzynki oddają. No to uważam za najgorszą ogólnie z całego eventu. Ale dzisiaj dajemy jej szansę, mam nadzieję, że mnie zachwyci. W pierwszym odcinku z eventu no nie zachwyciła zdecydowanie. Na razie też nie zachwyca, ale tutaj mamy koronkę. Pytanie, czy dla nas? Dla nas, okej, ja trafiam, super. Tu najlepsza jest meduska. Szkieleton jest gorszy, Butterfly też jest spoko. No i trafiamy Butterfly, który jest tańszy od meduski o 500 zł, więc jest przyjemnie. Tutaj też jest koronka i też dla nas. Super, czyli dzisiaj ta skrzynka mnie lubi. No to w pierwszym odcinku była jakaś taka pechowa. Dzisiaj AWP Meduza, super, najlepszy traf z tej skrzyneczki. Także super, no patrząc na to, że 2700 kosztuje, a najlepszy traf jest za 14 koła niecałe, no to nie masz takiej dużej przebitki. No ale ta skrzynka jest bardzo zbalansowana. Jak widzicie, tutaj nam poleciał karambit bez koronki, tutaj nam poleciał teraz bajonecik, a im leci AWP Meduza, także trochę nas podgonili, ale i tak ten bajonecik spoko. Kolejna skrzyneczka, kolejna koronka i dla nich znowu, no i teraz nas podgonili. Mieliśmy 25 koła przewagi przed tą skrzynką, a będziemy mieli no 11, 11, 12 w sumie. I kończymy koronką tą skrzynkę, a nie, jeszcze jedna. Dobra, to dopiero... Ej, dobra, to dzisiaj ta skrzynka zaimponowała mi. AWP Meduza i Vice, super. 2700 kosztuje skrzynka, czyli 54 koła zapłaciliśmy łącznie w duo, a dostaliśmy 66, więc naprawdę spoko. Tutaj zaczynamy od koronki dla przeciwników i to od dwóch. Jakby lecą im dwa razy Pandory, to nas nie ma. To nas nie ma tak szczerze, jedne Pandorki, ale to i tak jest lipa, przeganiają nas zdecydowanie. Tutaj też jest koronka i dla nich znowu. No i ta skrzynka dzisiaj mnie chyba nienawidzi, ona jest przepotężna, ale no na razie daje przeciwnikom i Pandory kolejne. Potrzebujemy dwa razy Pandorki, żeby odrobić to. A im leci kolejna koronka. Szczerze, spodziewałem się, że ta skrzynka mnie zawiedzie, a nie ta. Bo ta mnie lubiła, ale już mnie chyba nie lubi. Co zmieniam faktu, że jest przepotężna, bo dała 3 razy Pandory pod rząd. Ale dlaczego nie nam? To jest przykre i tu leci nam koronka, okej. Jaka tu będzie pula w ogóle? My potrzebujemy 3 Pandorek, żeby się odrobić. Mamy pierwsze. Zostało 5 skrzynek. Dwie Pandorki nas dzielą. Na czymś takim to też się oddalamy. Tutaj jest koronka. Pytanie, czy dla nas? Dla nas. Okej, jakby Pandorki wpadły, no to jedne Pandorki będą nas dzieliły.
No i leci butterfly. Także potrzebujemy dalej jeszcze dwóch koronek. Ale jakichkolwiek dwóch koronek i mamy dwie skrzynki do końca. Proszę, no tu jest taka pula, tu będzie po 200 koła na łeb, ale nie leci nam koronka. Mamy ostatnią szansę. Jak nie poleci nam żadna, to jest GG. Jakby poleciały nam Vice'y jeszcze, co? Pandorki, no to by była szansa, ale niestety. Ale niestety przegrywamy, no i kończymy z niczym. Kończymy z niczym. A ja sobie jeszcze wejdę w evencik i jedną skrzynkę na sam koniec. Postaram się zakręcić. A nie mam takiego, no dobra, ale mam na takiego. Czy to nam wystarczy, żeby otworzyć jedną tą najdroższą? Chyba nie. To jeszcze musimy coś wykombinować. To jeszcze taką emeczkę sobie kupimy. Pyk. I teraz nam powinno wystarczyć. Pyk. Idealnie. Idealnie na odbite. Robię taką skrzyneczkę. Może mi pandorki wylecą. Zobaczymy. No ale dzisiaj no ewidentnie nie poszło. I proszę, koronka dla nas. Koronka dla nas. Jest. Jest. Także pandorki się odbijamy. Pandorki się odbijamy. Pandorki się odbijamy. Mamy pandorki. Mamy pandorki. Także ja jeszcze robię jedną bitwę. Jak tak dało, to ja robię jeszcze jedną bitwę. Daję trzy takie skrzynki na rozgrzewkę. Trzy takie. I daję jeszcze tutaj. Co ja bym chciał dać? Dam arkanę i dam ryski. I nam nie wystarczy. To dam, wiecie co? To dałbym sobie jeszcze dwie takie. Usunął to i dał ryski. Dobra, coś takiego. 1v1. 1v1, bo ja mam czutkę, że ja tutaj potrafię. Dawaj. 1v1. Zaczynamy bez koronki, ale lepiej dostajemy niż przeciwnik. Tutaj jest koronka, ale dla niego. Ale dla niego, no ale dobra, lepiej, że z tej skrzynki on koronkę, a ja chcę z kolejnych. Karambicik, ile to jest? 13? 10, okej. Tutaj też jest koronka, proszę dla nas, dla niego. No i to już jest raczej GG. W tym momencie już się stała lipa. Chociaż butterfly, także pandorki jednej już jesteśmy na prowadzeniu. Ale nie ma pandorek, zdecydowanie to nie są pandorki. Tutaj jest koronka. Dla mnie, okej, dawaj pandorki, proszę. Dawaj pandorki i wychodzimy na prowadzenie. No butterfly. No dobra, zbliżyliśmy się, zbliżyliśmy się. I tu też chyba jest koronka. I też dla nas. On szkieletona jeszcze dostał. Jest potencjał w tej bitwie, jest potencjał. Pandorki, super. Tylko żeby ta skrzynia ryski nas nie zniszczyła. I tutaj nie ma koronki. No i została skrzynia ryski. Jezu, jaka tu jest pula.
Proszę bez koronki dla niego. Dziękuję. Dziękuję. 143 tysiące. I zrobiliśmy profit, mimo że byliśmy w takiej lipie, to z 5 koła wydanych, kurwa, kurde, w evencie. Oczywiście nie chciałem przeknąć, przepraszam, ale to są emocje, widzowie. No to dostaliśmy sobie 140 tysięcy. Takie odcinki ja lubię, mam nadzieję, że wy też. Łapkę w górę z dzwonkiem, kodzik GRABIDAL18, a jeśli chcecie wygrać 4000 zł ponad w konkursach, no to minimum 24 zł trzeba doładować. Czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a my widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo.